Obławę już przeżyłem dwie, dziękuję dosyć. Zjeżona sierść, zbłąkany wzrok, zmętniała myśl. Wciąż czuję obce wonie, obce słyszę głosy i innym wilkom nie dowierzam nie od dziś. Lecz jakże trudno jest polować samotnikom. Z łownego zwierza oczyszczono cały las. Poczułem łup do ziemi, głodny pysk przytykam. Wtem straszny ból i stokroć odeń gorszy trzask. Strzeżcie się wilki, strzeżcie się przynęty, strzeżcie się wilki, strzeżcie ludzkiej łaski. Zastawił na was wróg zawzięty potrzaski. Już moja prawa łapa tkwi w żelaznych szczękach i jej nie wyrwę, choćbym wszystkich użył sił. A królik w pętli moja zguba i przynęta, czerwone oczy przerażone we mnie wbił. Ale i jemu śmierć pisana, on nie winien. Ten, co zastawił wnyki, to dopiero wróg. To z jego marnie zginę rąk, jak zwierzę ginie. Dostanę pałką w łeb, nim warknąć będę mógł. Strzeżcie się wilki, strzeżcie się przynęty, strzeżcie się wilki, strzeżcie ludzkiej łaski. Zastawił na was wróg zawzięty potrzaski. Żałosny koniec, śmierć haniebna nie dla wilka. Niech królik mdleje w pętli, czeka na swój los. Moja pieśń życia jeszcze dla mnie nie zamilkła. Nie jedna przestrzeń jeszcze mój usłyszy głos. Na własnej łapie szczęk zaciskam straszny uchwyt. Ona nie moja już w niewoli musi zgnić. Już pęka kości własnej krwi mam pełne żuchwy. Jednym szarpnięciem się uwalniam, żeby żyć. Strzeżcie się wilki, strzeżcie się przynęty, strzeżcie się wilki, strzeżcie ludzkiej łaski. Zastawił na was wróg zawzięty potrzaski. Słuchajcie głosu trójłapego, choć z daleka. Krew szybko wsiąka w ziemię, strach zabija czas. Słuchajcie, bracia, wyje do was wilk kaleka. Trzeba odrzucić to, co w nas zniewala nas. I po dziś dzień naganiacz strzelec czy kłusownik, przyzwyczajony do czytania tropów map, przez zęby mówi: oto jest wilk wolny, kiedy na śniegu ujrzy ślady trojga łap. Strzeżcie się wilki, strzeżcie się przynęty, strzeżcie się wilki, strzeżcie ludzkiej łaski. Zastawił na was wróg zawzięty potrzaski.